Słowacja ma znacznie większy problem z powodziami niż Polska, a to dlatego, że u nich sześćdziesiąt procent obszaru to góry, a u nas tylko osiem procent. Jak ulewy zmoczą nasze góry, to woda zaleje Bieruń, Goczałkowice, jeszcze kilka miejscowości. Samorządy mają wówczas kłopot, dziennikarze mają o czym pisać. Na Słowacji po ulewach w górach jest totalna katastrofa. Ale to też powoduje, że Słowacy mają inny do wody stosunek. Sięgają do prostych, tanich, skutecznych, a w Polsce już niemal zapomnianych, choć niegdyś stosowanych tradycyjnych rozwiązań. W większym też stopniu opierają się na lokalnych rozwiązaniach i lokalnej aktywności. Dla Słowaków jest już oczywistością, że łatwiej i taniej można zapobiegać powodziom, zatrzymując wodę w górach, niż podejmowanie później z nią walki na terenach niżej położonych. Nasi sąsiedzi uruchomili ostatnio ponad sześćset projektów w swoich górach, a w każdym z nich postawili kilkadziesiąt, niekiedy kilkaset niewielkich przegródek z drewna, ziemi, kamieni, z tego co można było znaleźć w promieniu kilkudziesięciu metrów od budowanej przegródki. Owe przegródki to żaden inżynierski wyczyn. Z założenia nieszczelne, stawiane tam, gdzie wody akurat przeważnie nie ma, samo uszczelniające się jesienią, gdy potokami płyną spadające z drzew liście. Każda z tych przegródek przytrzymuje już po samouszczelnieniu kilka do kilkudziesięciu metrów sześciennych wody, która na dodatek szybko wsiąka lub paruje. Tworzenie tych przegródek dla zbyt szybko i w zbyt dużej ilości spływającej z gór wody nie wymaga specjalistycznego sprzętu. Łopata, siekiera, kilof, piła spalinowa pozwalają pięcioosobowej drużynie niewykwalifikowanych pracowników wykonać dwie takie przegródki dziennie. Nie ma w Europie tańszego sposobu zatrzymywania wody. Nie ma też w Europie innego sposobu na retencję wody bez dewastowania całej okolicy. Przegródki są różnej wielkości, ale to i tak jest mikroskala. Zrobione są z drewna drzew iglastych i wówczas przeżywają do piętnastu lat. Wykonane z liściastych zdarza się, że przeżyją czterdzieści, po czym się rozpadają, a na ich miejsce tworzy się nowe. Nikt ich nie konserwuje, nie reperuje, stają się stałym elementem krajobrazu.
One zaś same, ustawione tak gęsto siebie, jak to jest tylko możliwe, stwarzają kaskadę, która nie tylko zatrzymuje wodę i niesione wodą rumowisko, ale przede wszystkim wygaszają energię niesioną przez wodę w czasie roztopów i letnich ulew. W niektórych miejscach w poprzek potoków ustawiane są bale, stawiane są kraty, drabiny, których jedynym zadaniem jest wyhamowanie energii. Słowacy już wiedzą, że jeśli energia rosnąca wraz ze wzbierającą szybkością i masą walącej z gór wody urwie na dole kilka mostów i wiele kilometrów dróg, to koszty betonowych zabezpieczeń przed kataklizmem, a później remontów, znajdują natychmiastowy efekt w poszerzającej się nieustannie gminnej dziurze budżetowej. Ale przecież zabezpieczenie przeciwpowodziowe to wtórny efekt tych projektów, bo pierwotnie chodziło o ochronę przesuszonej przyrody, poprawienie procesów samooczyszczania wody w potokach, podniesienie poziomu wód gruntowych, podniesienie poziomu wilgoci w lasach. Pokazane działania to przede wszystkim wkład w rozwój bioróżnorodności i wzbogacania siedlisk. Woda gromadzona jest nie tylko w lasach i nie tylko w przegródkach, ale także w dołkach, rowach, specjalnie tworzonych w tym celu na leśnych drogach, na polach i pastwiskach. Wysuszenie obszaru to nie tylko sprawa gospodarki leśnej. Bardzo wiele wody odpływa drogami i to również jest ogromna skala. Każdy kilometr kwadratowy powierzchni to średnio cztery kilometry dróg, dróżek, ścieżek. Przyjąwszy dwa metry jako statystyczną szerokość drogi i przyjmując jak na Żywiecczyźnie tysiąc kilometrów kwadratowych powierzchni całego powiatu, gdzie na każdy metr spada rocznie tona wody, łatwo można policzyć, że przez system dróg, nie licząc dachów, rowów, leśnych i polnych jarów, wyasfaltowanych boisk i parkingów, rocznie jest z naszego obszaru bezproduktywnie wypuszczane osiem milionów ton wody. To najmarniej osiem razy więcej niż są w stanie zatrzymać zapory w Tresnej i Porąbce. Ani narastające susze, ani gwałtowne powodzie nie powinny więc u nas nikogo dziwić. Dla złagodzenia fali powodziowej, dla zmniejszenia letnich susz, dla zachowania bioróżnorodności Słowacy starają się, by woda, zanim spłynie z gór, była wielokrotnie wykorzystana w miejscowych cyklach wsiąkania, skraplania, parowania.
Po to właśnie tworzą systemy zwalniające odpływ. Rowy przydrożne są tak wykonane, by woda gromadziła się na dłużej i spływała z nich powoli, by roślinność rozwijała się tam obficie. Rowy są tak konstruowane, by przy normalnej pogodzie woda odpływała z nich bez przeszkód, by stanowiły barierę dla wody dopiero przy jej nadmiarze. Właściciele pensjonatów odpływ wody ograniczają siatkami, świadomi, że czym woda wolniej od nich odpłynie, tym mniej narobi szkód niżej położonym sąsiadom. Tak więc jeśli wody jest mało, spływa na bieżąco, bowiem pod widoczną na ujęciach przegrodą jest normalny przepływ. Bariera działa dopiero wówczas, gdy napływająca woda przewyższa przepustowość odpływu. Woda zbiera się także w zagłębieniach, w których budowane są kominy, a odpływa dopiero po przelaniu się przez ich górną krawędź. Tak zorganizowane okolice jarów, dróg i okresowo wysychających potoków z czasem pokrywają się bujną roślinnością. Wiosną zwierzęta znajdują tam dobre warunki rozrodu, rozwoju, wychowywania młodych, a podczas letnich ulew pokazany system łagodzi tworzenie się fali powodziowej. Nie ma wielkiej różnicy między fenologią, geomorfologią, klimatem polskich i słowackich gór. Mamy nawet nieco lepsze warunki dla zatrzymania na miejscu wody deszczowej, a to przez bogatsze, zróżnicowane, wielogatunkowe lasy z podszytem wodochłonną ściółką, mchami, paprociami. Jednakże brak katastrofalnych powodzi w ostatnich latach, bo gór u nas przecież niewiele, wzbudza przekonanie, że kolejne powodzie nas jeszcze i w tym roku ominą i być może znowu się uda.